Siema, siema, z tej strony Elvisoo, witam was, ziomeczki, bardzo i to bardzo serdecznie w pierwszym odcinku już oficjalnie bez wojny, ponieważ wojna się skończyła, dokładnie, ziomeczki, zbrojkę mogę w końcu zdjąć, w końcu jest spokój, wojna się nie toczy, mamy w końcu, ziomeczki, wygraną, no może i tej wojny jakoś tam mega nie wygrałem, ale no jak dla mnie jestem zwycięzcą, więc właśnie w tym odcinku polecimy do Macia, ponieważ właśnie tutaj między odcinkami zbudowałem sobie taki budynek, który jest, uwaga, uwaga, i nazwany Centrum Przyjaźni Maciocha i Elvisoo. Bardzo fajnie, to jest taki tam właśnie mały domek, taki tam, wiecie, że, że, że tylko w środku jest takie właśnie biureczko, ławeczki, żeby tutaj właśnie było można usiąść i wszystko sobie na spokojnie obgadać, ponieważ dzisiaj trzeba ustalić oficjalnie, już nie, już nie tak, że sobie po prostu gadamy, tylko oficjalnie bardzo ważną kwestię, co z Agentixem i kiedy wracamy do Milionowic, bo oczywiste jest, że wrócimy, tylko trzeba sobie to właśnie ustalić kiedy i jakie są właśnie, ziomeczki, przeszkody, więc właśnie zaraz polecimy sobie do Maciocha i go w to miejsce zaprosimy, więc to będzie ogólnie odcinek, gdzie ustalimy, kiedy wracamy do Milionowic, więc serio, koniecznie odcinek oglądajcie do końca i subujcie kanał, bo to jest bardzo ważne, ziomeczki, dzwoneczkujcie też, bo to właśnie macie teraz odcinki codziennie, gdzie będziemy szukali agenta i wracali do Milionowic, więc właśnie już polecimy w kierunku zamku Maciocha. Spoczko, no bo nie ukrywajmy, że no trzeba wrócić, skoro tam są już chłopaki, ale no właśnie, są pewne problemy, które trzeba dzisiaj właśnie z, Ma z Maciochem obgadać i ustalić, co z nimi zrobimy, więc już właśnie polecimy w jego kierunku. W ogóle on tych murów jeszcze nie niszczy, naprawdę, ja już swoje tam zaczynam niszczyć, ale on tu widzę, że non stop się jakby non stop rozbudowywał, nie? Więc teraz wbijamy już do zamku Maciocha. Ehm, puk puk, Macioszek, halo?
Elvis, do czego ty tutaj szukasz? No wypad, wypad!
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Macioch? Gdzie jesteś?
Na górze jestem, nie wchodź tu, to mój zamek.
Ale czemu strzelaj? Ej, no nie ma wojny, panie, nie ma wojny, nie strzelaj we mnie!
A, wybacz, <laughs> Elviso, ja się przyzwyczaiłem, że jest wojna.
Dobra. No ja też. Dobra, koleżko, schodź na dół.
Elvisek, dobra, to cię z przyzwyczajenia zabiję, okej?
Dobra, no wzajemnie, wzajemnie, więc teraz, byczku, schodź na dół, ponieważ nie wiesz, no właściwie to wiesz. Mamy bardzo ważną kwestię do ustalenia, tak wiesz, oficjalnie, kiedy powrót do Milionowic, więc schodź do mnie.
Ty, tam mój harpun jest, dobra, idę tam.
Schodź do mnie, ło, i to... Aha, no tak, wygrałeś go, no tak, <laughs> no tak, wygrałeś go, dobra, więc wbijaj do mnie, byczku. I dzisiaj sobie oficjalnie ustalimy, kiedy i gdzie poszukamy Agentixa i kiedy wrócimy do Milionowic, byczku, więc teraz cię właśnie zapraszam do takiego bardzo ważnego budynku, o którym jeszcze nawet nie wiesz, okej? Ale zbudowałem go, go specjalnie dla nas.
Co ty zrobiłeś niby? Jaki budynek?
Zbudowałem dla nas coś bardzo ważnego, stary, więc chodzisz właśnie tam w moim kierunku.
Co ty gadasz, gościu? Co ty gadasz?
Zbudowałem dla nas budynek, ale nie spoileruję, zaraz zobaczysz, o co chodzi, byczku, zaraz zobaczysz, a wy, ziomeczki, już wiecie.
Tajny budynek? Czy budynek może być tajny w ogóle?
Znaczy, nie tajny, tylko ważny.
Pomieszczenie może być tajne, ale budynek...
Wbijaj, uwaga, uwaga, to jest właśnie ten słynny budynek.
Ważny. Ło, to jest chatka puchatka!
To nie jest chatka puchatka, to jest, uwaga, uwaga, sobie sprawdź.
Chatka Macioszka!
To jest Centrum Przyjaźni Maciocha i Elvisoo.
Eee, Elvisoo, ty się dobrze czujesz?
Eee, tak, a co?
Centrum przyjaźni...
No przyjaźni, no wiesz, przyjaciele, nie?
Centrum... Czekaj.
Chyba.
Centrum czego?
No, na, naszej wspólnej przyjaźni, kangura i króla.
Czek...
Nie?
O mygy, ale to nie, nie przypominasz kangura, powiem ci szczerze.
Nie? Czy nie? <laughs> Dobra, bez żartów, byczku, wbijaj do, do środka, bo to jest bardzo ważny temat.
Wow, a je, ale to gdzie? Jakiś poczęstunek, no halo, no jak przyjaźni bez jedzonka?
Poczęstunek, no panie, kurczaka wziąłem dla ciebie, kurczaka sobie tutaj właśnie wcinaj, naprawdę.
No dobra, no liczyłem na jakieś ciasto, ale niech będzie.
Kurczaczek, no ciasto, no wiesz, nie mam takich, wiesz, składników, nie?
Ciasto, ciasteczka.
A więc Macioch, jak już pewnie wie, doskonale wiesz, musimy znaleźć Agentixa, aby wrócić do Milionowic.
No dobra.
Dobrze o tym wiemy wszyscy.
Ale poczekaj, poczekaj, dobra, no wiesz, a to jest ważna sprawa, Agentix, ale jest ważniejsza.
Tak.
Bądź co bądź.
No ja wiem, że jest ważniejsze, jeszcze mnóstwo osób nie subuje mojego drugiego kanału Elvisoo, więc ziomeczki subujcie, macie tam teraz również codzienne odcinki, więc serio, musi być sub, macie go oczywiście w opisie, więc bardzo polecam. No Macioch, no kontynuuj swoją tutaj mega ważną sprawę.
To też była ważna sprawa, ale jest jeszcze ważniejsza.
Tak. Co jest ważniejsze?
Jeżeli to jest centrum przyjaźni, to czemu tutaj nie ma żadnych atrakcji, dla jakichś zabawek, czegoś takiego, gościu? To jest, co to ma być? My mamy siedzieć i, i co? I pierdzieć w stołek?
No to jest... To jest stołek, to są byk ławie, ławeczki, to jest wszystko tak zbudowane, żeby to wszystko ustalić, no to nie jest jakiś tam, no...
Aha, ja mam pierdzieć w niego, dobra.
Przestań pierdzieć, Macioch, przestań pierdzieć, ogarnij się, nie! Nie no, frajer normalnie, o Jezu, nie, tu bez broni, tu bez broni, proszę to odłożyć.
<laughs> Dobra.
Odłóż broń, odłóż broń, no, wojna się skończyła, a on już zaczyna drugą, nie?
Ej, nie podoba mi się to centrum. To centrum przyjaźni jest fatalne.
Ono jest piękne, to jest no...
Jest beznadziejne, no powiem ci.
Piękne jest, więc do środka, mam tutaj nawet podłogę marmurową, nie? Więc byczku, o...
To jest żenujące po prostu.
Dobra, dobra, skończ już to.
No ale dobra, niech będzie, niech będzie.
Okej, ziomeczki, było po prostu...
Nawet Elvisoo szyba jest wybita, no.
Skończ niszczyć ten piękny domek, a więc ziomeczki, były serio, po, właśnie pod moimi filmami i pod filmami Maciocha tysiące komentarzy, kiedy wrócimy do Milionowic, więc oficjalnie trzeba to ustalić, ponieważ właśnie jak mamy tam wracać, to musimy iść po agenta, który pewnie każdy wie, około tygodnia temu opuścił wyspę i nie ma z, i nie ma z nikim kontaktu, więc serio, musimy właśnie dzisiaj się, się przejść do, do Agentixa i to chyba macie nawet na, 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 na twoim odcinku, co ty myślisz, co?
Jaki z ciebie jest kasztan.
Albo iść do Agentixa, do jego bazy.
Ale poczekaj, bo tak, no trzeba znaleźć agenta. Mordo, no musimy się wybrać do, do jego bazy, tak jak mówisz, i zobaczyć, bo być może ona jest rozbudowana przez taki czas.
Tak, koniecznie. Możliwe, że tak właśnie.
My tam byliśmy z tydzień temu, stary, no.
Temu to właśnie byliśmy i odkryliśmy, że Agentix zbudował sobie tajną bazę tysiące bloków od wyspy, więc to jest serio w ogóle jakiś tutaj absurd, nie? Więc właśnie ustaliliśmy sobie, teraz myślałem, że tam właśnie dzisiaj pójdziemy.
On się ukrywa przed nami.
No on się serio ukrywa.
A to jest dziwne, bo my mu nic nie zrobiliśmy, wręcz ja byłem z nim przyjacielem, miałem sojusz, nie?
Właśnie. Stary, jak ja wbijam rano, żeby sobie nagrać na Elvisoo Games, to on zawsze jest na serwerze, ale jak nie widzi, to wychodzi, rozumiesz to? Jak nie widzi, to wychodzi z serwera, normalnie.
Ej, serio, to jest naprawdę dziwne.
Więc to jest serio, ziomeczki, jakiś absurd, więc oficjalnie sobie to już właśnie ustalamy, że dzisiaj polecimy do bazy Agentix, no i weźmy to tam bardziej na twoim odcinku, polecimy sobie tam, gościu, i serio, trzeba będzie go znaleźć i nawet mam pomysł, żeby mu jakąś tam właśnie wiadomość zostawić, aby się z nami skontaktował, co ty myślisz, co?
To jest bardzo dobry plan.
Książkę ma właśnie jakąś zrobić, żeby tam właśnie, wiesz, o co chodzi, no.
To jest bardzo dobry plan.
Więc to jest chyba dobry pomysł, byczku. No właśnie, jak już agenta znajdziemy, no bo nie ukrywajmy, że musimy z nim sobie znaleźć kontakt, no bo powiem wam teraz tak. My wszyscy jesteśmy ekipą i nie ma w ogóle takiej opcji, żeby ktoś się odłączył, okej? Nie ma takiej opcji, będziemy wszyscy wspólnie do końca życia, co nie, Macioch?
Ale mi się w ogóle wydaje, że... Stary, no pokazywałem ci wczoraj dokument od niego, on został zmuszony do tego.
On jakby został zmuszony, więc to jest serio dla mnie podejrzane.
On nie, nie, nie zrobił tego z własnej woli, to jest porąbane.
I to serio wygląda na ingerencję osób trzecich, nie? Naprawdę, to wygląda na ingerencję jakiejś istoty albo kogoś w ogóle. Ej, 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 ale zostaw to, kolego.
Ty! Czemu tu jest dziura? A, to jest wychodek, okej, dobra.
To jest, no...
Kanguru tak mają, okej? Dobra, nie, byczku, siadaj na stoliczek, więc lecimy z tym. A więc ziomeczki, kolejną bardzo ważną kwestią jest to, że jeszcze mnóstwo, że jeszcze mnóstwo osób nie followuje mnie na Instagramie, więc ziomeczki, followujcie moje zdjęcia, relacje, mnóstwo mnie, więc cztery gości follow musi być. A następną bardzo ważną kwestią jest właśnie nasz powrót do Milionowic, ponieważ powrócić będziemy mogli dopiero wtedy, jak znajdziemy Agentixa i będzie już z nami wracał.
Tak. Dopiero wtedy, no bo nie możemy go zostawić tutaj samego.
Chyba że odmówi, ale wątpię, żeby chciał odmówić, nie?
Stary, jak odmówi? Na bank nie.
Naprawdę. No ale zauważ, że skoro nas unika, po prostu to wygląda, jakby on się od nas odciął, naprawdę. To wygląda, jakby on się od nas odciął.
Ale on nie nas unika, ktoś go zmusza do tego, ktoś mu każe, no przecież on sam to napisał, jestem pewien.
To serio wygląda dziwnie, naprawdę.
Jestem pewien, że on tego nie robi.
A my, ziomeczki, właśnie jak już wróciliśmy z wysp na, z wysp na Milionowice, to, to powiem wam teraz tak.
No.
Skoro tam nie było Abry i Bobo, to my, to my właśnie myśleliśmy, że oni się od nas właśnie jakoś odcięli i że się o nas, wiecie, tam jakoś właśnie tutaj odsunęli, co nie, Macioch?
No tak było, oni przecież byli zupełnie gdzie indziej, jakieś miliony kratek od Milionowic.
Tak było. No właśnie.
Tak było, naprawdę.
I my byliśmy zdania, że oni się właśnie na nas jakoś odcięli, nie? Więc sobie właśnie tutaj swój serwerek zrobiliśmy i teraz właśnie jak...
Przecież oni robili swoje miasta nowe, no.
No właśnie! I jak właśnie my...
Tak było.
I właśnie jak my teraz właśnie chcieliśmy na serwer wbić do Milionowic, to pojawił się, się główny problem, dlaczego tam jeszcze nie wróciliśmy. Macioch, wiesz o co chodzi chyba, nie? Wiesz o co chodzi.
No ja wiem, o co chodzi, o ten tramwaj, co nie jeździ, byku.
Dokładnie, ziomeczki, ponieważ jak wchodzimy na serwer Milionowic, a jak, no chyba, chyba każdy wie, że jak byliśmy jeszcze w Milionowicach, to sobie mieszkaliśmy, nie? I, i teraz właśnie po jakiejś przerwie tam wbijamy i respimy się, oboje, jak Agentix to nie mam pojęcia, ale oboje respimy się w więzieniu. Oboje, oboje się respimy w więzieniu, ileś tysięcy bloków od Milionowic, więc to jest serio bardzo dziwna kwestia. Macioch, słuchasz mnie w ogóle?
Hello. <laughs> Gramy w berka przyjacielskiego?
<laughs> No nie gadamy, byczku, no wbijaj do pokoju, do centrum przyjaźni Maciocha i Elvisa.
Nie, bo to centrum jest tak dziadowe. Poczekaj, poczekaj. Ja, ja wiem, jak je ulepszyć.
Co? Jak chcesz ulepszyć, ale no...
Ja wiem, wiem jak je ulepszyć.
To moje skrzynki, panie! Panie, gadamy o bardzo ważnych sprawach!
No ale poczekaj, ale teraz się przyjaźnimy, to teraz wiesz, wszystko jest wspólne, nie?
Gadamy o ważnych sprawach, a ty sobie tutaj robisz jakieś żarty. Panie! Panie, ogarnij się!
No tak, tak, ale no poczekaj, poczekaj, właśnie o to chodzi, że ja robię też ważne sprawy, ale słucham cię, Elvisoo, jak najbardziej cię słucham.
Co ty robisz? Ale, no, ale... Opuścisz mój zamek? Będę <laughs> bardzo wdzięczny, bo to się robi już trochę dziwne.
No ale przecież wszystko jest już wspólne, Elvisoo.
No, wszystko jest wspólne, no nie powiedziałbym. Panie! Panie! To no, nie! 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 Budowałem to centrum godzinę!
What? Dobre centrum, byku.
Budowałem to centrum godzinę!
To się chyba nie postarałeś, skoro taka dziura tu jest.
Dobra, ławki zostały, wbiję do środka, ławki zostały, stół stoi, więc chodź pogadamy jeszcze.
Okej, możemy pogadać. <laughs>
Więc macie teraz podpiszmy pakt, o, taki wiesz, taki mini rozejm.
Uuu! Ostatnio cały czas to podpisujemy.
Tak, no ale no wiesz, działa, więc trzeba mieć taki, wiesz, jakiś do, dowód. Nie, no bez teraz będę pisał, będę pisał. Dobra, piszę.
Elviso.
Ja i Macioch ogłaszamy, że powrót do Milionowic odbędzie się... Macioch! Od razu? Chyba, chyba razem.
To jest lampka, to jest taka lampka bi- biurowa, wiesz, o co chodzi?
Tak, od razu.
Gdy pan Agentix zostanie odnaleziony. Okej. I teraz tylko tu się podpiszemy. Tu wbija właśnie podpis Elvisoo. A zaraz Macioch się podpisz. Oj, tu brakuje jeszcze jednej ważnej rzeczy, no.
Jakiej niby?
Elvisoo Cox. Więc teraz się, byczku, podpisz.
Ale ty, nie, ty nigdy nie miałeś takiego niku. Ja miałem nick Macioch Cox.
Ale no on był fałszywy, tam się nie znasz, panie, nie znasz się.
Ale przecież ty nigdy takiego niku nie miałeś.
No nie, przez kilka lat nick Elvisoo, no. Dobra, byczku, dajesz, piszesz, piszesz, piszesz teraz, no.
Ja i Macioch ogłaszamy, że powrót do Milionowic odbędzie się od razu, gdy pan Agentix zostanie odnaleziony i uratowany.
Dokładnie.
O, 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 bo nie wystarczy go tylko odnaleźć, musimy go uratować.
Dokładnie. Trzeba go uratować, więc to jeszcze tam dopisz właśnie, to jest bardzo istotna kwestia.
I uratowany. Dobra, je gitara.
Dobra, teraz mi tylko ten dokument jeszcze wyrzuć, a go ładnie schowamy. I czas jeszcze teraz uczcić nasz, wiesz, tam wspólny tej właśnie interesik.
To lecimy do naszej skrytki na dokumenty.
Dobra. Lecimy na naszej skrytce na, na dokumenty, byczku. Trzeba wszystko, wiesz, tak robić, no już tak, wiesz, z tradycją, nie? Wiesz, o co chodzi. Więc teraz to było chyba tam.
Nikt nie może znaleźć tego dokumentu, bo jest ściśle tajny.
Serio? Nikt, nawet kurczaki, nikt. Nawet te paskudne kurczaki. Więc lecimy, byczku, ale no... Ty też bijasz? Okej, też bijasz, więc spoczko, ziomeczki. Więc serio, mamy tu chyba oficjalnie ustalone, że powrót do Milionowic odbędzie się od razu, jak agenta uratujemy, nie? Tylko wiesz co, Macioch?
Ale też chłopaki w Milionowicach muszą wyjaśnić zagadkę tego więzienia.
Tak, oni, no tak, tak. I jeszcze Macioch, stary. Wiesz, wiesz, że to się teraz bardzo boję? Że nie, że nie uda nam się go ratować.
Czego niby?
O to się bardzo boję, że agenta się nie uda ratować.
No nie, no bo ty się na, na zapas martwisz. Ja myślę, że jak go tylko odnajdziemy, to on nam wszystko wytłumaczy.
Okej, cyk. No ja mam taką starą nadzieję, no ale sam widzisz, że jak wiem na serwer to on wychodzi, więc byłoby trudno go tak znaleźć, więc trzeba mu koniecznie jakiś dokument zostawić, aby mieć pewność, że on to zobaczy, nie? Aby mieć pewność.
Tak, no to nie ma problemu. Przecież wiemy, gdzie jest jego baza, o ile jeszcze on z niej korzysta, no bo tak, tak naprawdę, no nie mamy pewności.
O, ile on z niej korzysta? No wiesz, ewentualnie się jeszcze na jego konto można włamać, nie? Mam hasło, bo jest bardzo proste, więc no wiesz, ewentualnie, gdyby to była taka, wiesz, opcja ostateczna, to można tak zrobić, nie?
Tak. Tak, w ostateczności będziemy musieli, stary, z tego skorzystać, no.
<laughs> Tak, no. Ale serio, jego hasło jest takie proste, że to po prostu jakiś żarcik, no. Więc teraz tak, mój pokój, tutaj właściwie nasze centrum przyjaźni Macia i Elvisoo zostało zrujnowane przez, oso przez osobę, która chce tę przyjaźń chyba zerwać, no bo... O, proszę!
No nie! Ty chcesz zerwać tą przyjaźń, budując takie centrum y, bez żadnych atrakcji dla mnie.
Nie budujmy murów, tylko mosty, a będzie wszystko gościu gites, więc teraz tak, no moje centrum, no... Niezbyt teraz ładnie udekorowane, ale Maciek myślę, że jakoś jeszcze ogarnie, więc Macioch, koleżko, więc oficjalnie mamy to już ustalone, że powrót do Milionowic się odbędzie, odbędzie się od razu, jak agenta znajdziemy, no tylko i tylko właśnie tym problemem będzie wtedy to, to więzienie, z którego trzeba będzie się jakoś wydostać, nie wiesz, o co chodzi, kolego, wiesz, o co chodzi, więc trzeba będzie to wszystko sobie ładnie ustalić.
Yeah! Gitara. Ale to oni muszą tę zagadkę rozwikłać, powiem ci, nie?
Tak, koniecznie będą musieli to właśnie rozwiązać, bo to jest serio dla mnie dość niepokojące. Ale jak to właśnie panowie rozwiążą, Abra i Bobo, to będziemy mieli już wszystko gościu perfekt ogarnięte. Więc Maciek, dziękuję ci bardzo.
O, super to zrobiłem, zobacz, stary, mega jest teraz ładnie.
Jesteś głupi, <laughs> jesteś bardzo głupi.
Mega jest teraz ładnie.
No, jak chcesz. Okej, więc Maciek, wiesz co, to później się jakoś właśnie, byczku, zgadamy, aby agenta znaleźć, co? Pasuje ci to?
Yy, spoko, to ja będę u siebie.
Spoko, to trzymaj się, byczku. Okej, ziomeczki, więc w sumie no nawet spoko, no, no Po-, pozostawię to bez komentarza, że moje centrum teraz wygląda troszkę bardziej jak jakaś ruina. W ogóle te drzwi nawet nie działają, więc no troszkę nieciekawa sytuacja, no ale to taki jest właśnie Macioch, nie? Że on coś zniszczy i nie powie Elvisoo, to przepraszam, tylko się będzie śmiał, naprawdę, to jest jakiś żart, to jest jakiś żart, że Macioch tak się zachowuje. No ale trudno, no wiadomo jaki jest Macioch, no Macioch to kangur i tyle, więc teraz ty gościu, no mój pokoik myślę, że jeszcze tu jakoś będzie potem ogarnięty. No i spoczko, no ogólnie w tym odcinku wszystko ładnie sobie teraz podsumowaliśmy, że wracamy na Milionowice oficjalnie, powrót się odbędzie, tylko no mówię, trzeba iść do agenta, tylko mam gościu taki tutaj właśnie mały problemik, bo ja się boję o to, że skoro on się teraz z nami bo-, boi kontaktować, bo, bo ktoś go zastrasza, to że on nie będzie chciał wrócić, nie? Że, że, że ta osoba go tak bardzo zas-, zastrasza, nie? Więc zobaczymy, co z tego będzie, ale jak już mówię, mam pewne obawy, które będzie trzeba tutaj właśnie rozwiązać i jeszcze pozostaje nam tej, tej kwestia tego tutaj właśnie więzienia, które trzeba będzie też to właśnie rozwiązać, bo nie mam pojęcia, o co z tym chodzi, ale to już właśnie pozostawiam Abrze i Bobo, aby oni to właśnie jakoś rozwiązali albo nas tego uratowali, nie? Bo to się robi naprawdę gościu crazy, nie? Wy jeszcze tego nie widzieliście, ale spokojnie, no odcinku z powrotu to pewnie będzie idealnie pokazane, nie? Bo tam właśnie wbijemy, więc ziomeczki, dziękuję wam bardzo za oglądanie, no jak już mówiłem, no moje centrum przyjaźni chyba stało się centrum niezgody, no trudno, no ale no teraz przynajmniej drzwi działają, okej, chociaż troszeczkę, więc ty gościu chociaż tyle, nie? Więc spoczko, ładnie ogarnięte, więc ziomeczki, spoczko, więc właśnie to już będzie dzisiaj finał, a wy subujcie kanał, to jest bardzo ważne, aby być na bieżąco tutaj właśnie z naszym powrotem na Milionowice, więc serio gościu, sub musi być i dzwoneczek, żeby być tu właśnie na bieżąco, więc to byłoby dzisiaj na tyle i też subujcie mój, mój drugi kanał Elvisoo, gdzie macie właśnie codzienne moje odcineczki, również teraz pewnie też będzie właśnie tam z powrotu i macie na moim tutaj właśnie tym głównym kanale codzienne live'y, codzienne o siedemnastej i dwudziestej pierwszej, więc serio bądźcie na bieżąco ziomeczki i też musi być follow strzelony na Instagramku, gdzie macie moje zdjęcia, relacje, ogólnie mnóstwo o mnie. Więc jak ktoś jest chętny, to niech serio followuje, macie go w opisie, Elvisoo podłoga official. No i co? W tym odcinku mamy tu już bardzo ważne kwestie obgadane i już oficjalnie, gościu, oficjalnie w końcu, po tylu dniach nieobecności, wrócimy na Milionowice, gościu. To nie będzie łatwe, ale nam się uda, bo jesteśmy tutaj właśnie jedną drużyną w piątkę. Ja, Macioch, Agentix, Abra, Bobo, wszyscy jesteśmy tutaj właśnie wspólną drużyną, gościu. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, a my się widzimy jutro, bo na tym kanale właśnie macie odcinki codziennie, więc siemaneczko, eleczko i wbija dla was ogromne, serdeczne, przepotężne yo!